Były wakacje. Mama pojechała rano do przychodni na zwykłe kontrolne badania i wróciła, była strasznie zapłakana.
Pod prawą pachą, myjąc się, zauważyłam, że coś mi tam nie pasuje, jakoś tam tak za dużo jest tego ciała. I w gabinecie wtedy powiedziałam pani doktor, pani doktor mi zobaczy tą pachę. Ona mnie zbadała i powiedziała, jutro na U S G pani daje skierowanie.
Próbowałam dowiedzieć się, czemu płacze, ale nie potrafiła powiedzieć nawet jednego słowa. Między słowami yy, dowiedziałam się, że, że prawdopodobnie mama jest chora na, na chłoniaka.
Był to dla mnie bardzo trudny czas. Pamiętam, jak zapytałam młodej pani doktor, pani doktor, ale ja umrę. A ona mi wtedy powiedziała, my wszyscy kiedyś umrzemy. Ja panią rozumiem, pani przeżyła zderzenie z tirem, ale pani musi wierzyć, musi dalej żyć. Zaczął się wielki przełom w moim życiu z tego względu, że człowiek e, inaczej postrzega świat. Zwracamy uwagę na takie rzeczy, których będąc zdrowym człowiekiem byśmy nie dostrzegli. Na tą piękną zieleń, na te pąki, które się rozwijają, nie wiem, na jakiegoś ptaszka, który gdzieś tam wije gniazdko. I stwierdziłam, że jeśli mnie Pan Bóg na tym świecie zostawił, to po to, żebym ja coś jeszcze zrobiła. Ale nie, nie dla siebie, tylko dla innych.
Mama jest super. Mama jest najlepszą kobietą na świecie. Potrafi zawsze, yy, zawsze znaleźć rozwiązanie na każdy najmniejszy problem. Nieważne, z czym bym do niej zadzwoniła, z czym bym do niej nie przyszła. Ona zawsze ma przynajmniej trzy rozwiązania.
Ja po prostu staram się nie myśleć o chorobie. To jest podstawa całego procesu leczenia. Proszę mi wierzyć, że przywiózł mnie syn po chemioterapii. Ja w poniedziałek poszłam do ogródka i zasiałam fasolkę, zasiałam cukinię, posadziłam dynię, bo to już było trzeba, bo to już był dziesiątego maj, to, to, to ta ziemia aż się prosi, żeby tam te ziarno wrzucić.
Myślę, że rodzina ją napędza do tego, to, że jesteśmy tutaj wszyscy, że jest cały dom ludzi, że jest babcia, jest dziadek, są moi bracia, tata.
I myślę, że ona ma takie poczucie, że ma dla kogo żyć cały czas.
Wiadomo, że ta choroba jest, wiadomo, że ona na pewno doświadczyła moje dzieci, na pewno je dotknęła, moich rodziców, mojego męża, ale my się staramy nie rozmawiać o chorobie. Po prostu pchamy do przodu ten wózek. Biorę udział w terapii, jestem leczona najnowszym lekiem, który niestety nie jest refundowany dla wszystkich, więc jestem szczęściarą, bo jestem czwartą osobą w Polsce, która ten lek otrzymała. No i dobrze by było, żebym nie tylko ja i te trzy osoby ten lek otrzymały, tylko żeby ci ludzie, którzy potrzebują tego leku i tej pomocy, tego leczenia, również mogli skorzystać z tego leczenia, żeby był to lek refundowany. Czas jest bardzo kluczowy w chorobie nowotworowej. Tu nie ma za rok, za dwa, tu nie ma poczekaj, tu się liczy każdy dzień. A takich ludzi jak ja, ile jest takich ludzi, którzy czekają?